W sobotę w Bieczu obchodzono Dzień Strażaka. Obchody rozpoczęła msza święta w bieckiej kolegiacie, po której w asyście orkiestry dętej strażacy udali się na płytę bieckiego rynku, gdzie odbyła się druga część uroczystości, podczas której przekazano bieckim jednostkom wozy strażackie, samochody pomocnicze oraz kłada. W uroczystości uczestniczyli strażacy z okręgowych jednostek gminy Biecz, samorządowcy oraz parlamentarzyści. Poświęcenia przekazanych sprzętów strażackich dokonał kapelan generalny ksiądz Jan Krynicki. Jak zawsze Dzień Strażaka jest okazją do odznaczeń strażaków. Tak się stało podczas sobotnich obchodów Dnia Strażaka.
O wręczenie medali proszę również wiceprezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, druha Edwarda Siarkę.
Uroczystości zakończyły wystąpienia licznie zgromadzonych przedstawicieli rządu i parlamentu.
Zaczynaliśmy od mszy świętej, od dziękowaniu, od dziękowania Panu Bogu w przepięknej bieckiej kolegiacie. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu kapelanowi za to przepiękne kazanie, które myślę, że było skierowane nie tylko do strażaków, ale myślę, że każdy Polak, każdy będący na jakimkolwiek szczeblu służby w Polsce ma po tym kazaniu wiele do przemyślenia. Aby nie przedłużać, to chciałam tylko jeszcze powiedzieć, oprócz słowa dziękuję, powiedzieć bardzo serdecznie gratuluję. Gratuluję jednostkom otrzymanego sprzętu, ale przede wszystkim gratuluję tej skuteczności w jego pozyskaniu, bo wiem, że to wasze zaangażowanie, wasza determinacja doprowadziła też do tego, że dzisiaj jest tutaj tyle samochodów. Dziękuję panu generałowi, panu komendantowi Małopolskiemu za tę decyzję, że sprzęt z naszej Państwowej Straży Pożarnej powędrował akurat tutaj do Biecza. Myślę, że pan burmistrz też potwierdzi, że na bardzo korzystnych warunkach. I gratulując, pragnę też serdecznie pogratulować przede wszystkim odznaczonym, ale wszystkim tego, że tej służby wymagającej, służby Panu Bogu i ludziom na pożytek się podejmujecie.